Patrzcie, co znalazłam w ciemiernikach. No, uwaga, uwaga. Tada! O, nie ostrze. To jest poczwarka pazia żeglarza, które tutaj były na drzewie. Tak mi się wydaje, bo miałam właśnie gąsienicę. Daleko nie odeszła od drzewa i w tej fazie będzie sobie tutaj yy, zimować. Także trzeba, muszę bardzo uważać na nią, żeby tutaj sobie właśnie, zobaczcie, o tutaj jakie w ogóle ma fajne rogi. O, teraz widać. Taki mały Batman. No, fajnie. Super. Ostrożnie. O, jest. Wisi tam sobie taka, właśnie ma taką opaskę dookoła, jak widzieliście. Ale super. Wow!